Jesteśmy w Łodzi, na Księżym Młynie, a konkretnie nad stawem przy ulicy Przędzalnianej. I chyba wystarczy sama nazwa tej ulicy, Przędzalniana, abyśmy zaczęli domyślać się historii tego miejsca. To samo serce imperium króla bawełny, Karola Wilhelma Scheiblera. W tym odcinku przyjrzymy się architekturze Księżego Młyna. Poznamy najważniejsze obiekty, dzięki którym pod koniec dziewiętnastego wieku Łódź stała się jednym z największych ośrodków przemysłowych w Cesarstwie Rosyjskim oraz jednym z największych ośrodków włókiennictwa na całym świecie. Ale także zobaczymy, w jaki sposób stare, pofabryczne zabudowania mogą dzisiaj służyć nowym funkcjom. Zostańcie z nami. Zacznijmy od tego, skąd wzięła się nazwa Księży Młyn. Myślę, że nie trzeba się specjalnie długo zastanawiać, aby dojść do wniosku, że musiał tu być młyn, który należał do jakichś księży. I dokładnie tak było dawno, dawno temu. Dzisiaj pewnie Łódź najczęściej kojarzymy z jej spektakularnym rozwojem w okresie wielkoprzemysłowym, w drugiej połowie dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku. Ale ten młyn, od którego nazwę wzięła ta część miasta, jest, był dużo, dużo starszy, ponieważ działał najpewniej już w średniowieczu, w wieku piętnastym i należał do łódzkich proboszczów. Stąd Księży Młyn. Wodne młyny, które działały w najbliższej okolicy od stuleci, stały się zalążkiem ośrodka przemysłowego, który rozkwitł tu w dziewiętnastym wieku. Pierwsze fabryki powstały w latach dwudziestych i trzydziestych dziewiętnastego wieku. Karol Scheibler swoją pierwszą przędzalnię otworzył w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym nieopodal w parku Źródliska, a w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym kupił cały teren Księżego Młyna i wzniósł tutaj gigantyczną fabrykę, która ugruntowała jego przezwisko – Króla Bawełny. Wcielmy się teraz w myślach. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy fabrykantem doby rewolucji przemysłowej w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i chcemy postawić okazałą fabrykę. Jakie składniki potrzebujemy mieć, aby móc produkować na wielkoprzemysłową skalę? Po pierwsze, potrzebna jest właściwa fabryka, budynki, które pomieszczą linię produkcyjną. W przypadku fabryk włókienniczych to będzie przędzalnia, tkalnia, ale także na przykład bielnik i farbiarnia. Po drugie, musimy gdzieś składować surowiec do produkcji naszych finałowych, finalnych produktów, ale także musimy gdzieś składować ten produkt, który nasza fabryka wyprodukuje. A więc potrzebne są magazyny surowca i magazyny produktów, w którym będą one przechowywane, zanim ruszą w świat do klientów rozsianych wszak na całym świecie. Po trzecie, potrzebna jest energia, która poruszy przędzarki i mechaniczne krosna, a więc potrzebne jest jakieś źródło, nieograniczone najlepiej, duże i pewne źródło energii dla całego zakładu. Po czwarte, bardzo wielu przemysłowców w dobie rewolucji przemysłowej, właśnie w dziewiętnastym wieku, budowało nie tylko obiekty przemysłowe, ale wręcz całe przemysłowe, fabrykanckie miasteczka, na które składały się także osiedla robotnicze. Wzorcowe często domki mieszkalne, w których robotnicy mogli mieszkać, i pracować tuż obok w zakładach przemysłowych. A skoro robotnicy mogą mieć swoje domy właśnie blisko zakładu przemysłowego, to czemu nie właściciel albo zarządca? Więc piątym składnikiem takiego modelowego zakładu przemysłowego doby rewolucji przemysłowej będzie willa albo pałac właściciela albo zarządu, który także mieszka obok robotników, obok swojej fabryki i ze okien, z okien swojego okazałego pałacu albo swojej wspaniałej willi może doglądać swojego dobytku, swoich włości. I wreszcie po szóste, skoro okazuje się, że aby być królem bawełny trzeba wznieść małe królestwo, to warto o to królestwo jakoś dbać i warto je chronić. Możemy potrzebować więc na przykład budynku szpitala albo budynku remizy strażackiej, aby ustrzec się przed bodaj największym zagrożeniem dla wielkiego zakładu przemysłowego, czyli pożarem. Przejdźmy się teraz po Księżym Młynie i sprawdźmy, które z tych sześciu składników wielkiej przemysłowej osady, wielkiego zakładu przemysłowego doby rewolucji przemysłowej przetrwały tutaj na Księżym Młynie do naszych czasów. Pewnie nie wszystkie, ale myślę, że znajdziemy coś ciekawego. Chodźcie. Najbardziej imponującą budowlą na Księżym Młynie jest przędzalnia. Wielkie gmaszysko, góra cegieł, można powiedzieć, że prawdziwy industrialny Malbork. Ponad dwieście metrów długości, cztery kondygnacje wysokości. Powstała od razu po kupieniu Księżego Młyna przez Karola Scheiblera w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąty do tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy. I zwróćcie uwagę na to, że można powiedzieć, że te fabrykanckie inwestycje, ta architektura doby rewolucji przemysłowej to jest coś, czym rządziła zimna kalkulacja, rachunek zysków i strat. W końcu ci ludzie, którzy dorabiali się na tym wielkim przemyśle fortun, umieli liczyć pieniądze. A jednak wraz z tą przemysłową architekturą wykształcił się pewien szczególny styl, który także ma swoje charakterystyczne detale i charakterystyczne ozdoby. One najczęściej są robione niskim kosztem. To są po prostu detale ceglane, które powstają poprzez różnorodne, pomysłowe ułożenie cegieł. A jednak ktoś uważał, że warto poświęcić energię na wymyślenie i czas na wymyślenie tych detali, warto poświęcić trochę więcej cegieł, aby one gdzieś wystawały, gdzieś były ułożone na sztorc, żeby tworzyły jakieś takie gzymsy, jakieś wsporniczki, jakieś ozdoby na czymś, co w gruncie rzeczy powinno być czysto racjonalne i czysto utylitarne, o czym powinna decydować tylko funkcja, a nie estetyka. Mi się wydaje, że to jest pewien element tego czaru industrialnego, tej magii architektury poprzemysłowej, która została w wielu miejscach Europy i świata właśnie po drugiej połowie dziewiętnastego, po dziewiętnastym wieku, po początku dwudziestego wieku, że to jest architektura z gruntu racjonalna, ale na ten racjonalizm jest nałożona jednak potrzeba piękna, potrzeba estetyki, nawet w najbardziej, można powiedzieć, przyziemnych budynkach. Oczywiście to, co decyduje o sukcesie estetycznym, a także pozwala na myślenie o architekturze poprzemysłowej jako o czymś, co może stać się zalążkiem nowych inwestycji, co może służyć innym funkcjom niż tylko przemysłowa, jest choćby to, na przykład tak jak tu widzimy świetnie w przędzalni, że są wielkie okna. One pierwotnie służyły do oszczędności, żeby nie trzeba było sztucznie oświetlać wielkich hal fabrycznych, żeby przez te wielkie okna wpadało na kol- kolejne piętra dużo światła i żeby robotnicy mogli pracować przy świetle dziennym, a nie kosztownym świetle sztucznym. Ale przecież tak samo dzisiaj projektujemy duże biurowce z wielkimi przeszkleniami po to, aby pracownicy mogli pracować przy świetle dziennym wpadającym przez wielkie okna. A więc ta sama racjonalność, ta sama funkcjonalność pewnych rozwiązań dziewiętnastowiecznych jest z nami do dzisiaj, ale to w dziewiętnastym wieku myślano o tym, żeby na tych przemysłowych budynkach pojawił się jeszcze jakiś ceglany smaczek. Główną osią komunikacyjną zakładów Scheiblera jest ulica Tymienieckiego, która w czasach Scheiblera nie nazywała się Tymienieckiego, nosiła wtedy inną nazwę, to była ulica Emilii. Najważniejsze obiekty zakładów Scheiblera, te najważniejsze budowle przemysłowe znajdują się po południowej stronie ulicy Tymienieckiego, dawniej ulicy Emilii. Widzieliśmy już wielką przędzalnię, która została zbudowana i była rozbudowywana w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Dalej na zachód jest nowa tkalnia, która powstała w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku i niestety trzeba powiedzieć, że ona do naszych czasów jest zachowana w dużo, dużo gorszym stanie niż przędzalnia, a jeszcze dalej na zachód jest inny ciekawy obiekt – elektrownia. Za powstanie elektrowni odpowiadał już Karol Wilhelm Scheibler junior, czyli syn Karola Wilhelma Scheiblera, i ta elektrownia powstała na początku wieku dwudziestego. Uruchomiono ją w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym wraz z dużym procesem modernizacji fabryki. Zakupiono wtedy nowe elektryczne maszyny, no i do ich zasilania potrzebne było niezależne źródło energii. Ale to, co jest ciekawe w scheiblerowskiej elektrowni, to nie tylko sam fakt jej powstania i uzupełnienia tego wielkiego zespołu fabrycznego właśnie o własne źródło energii elektrycznej, ale także to, że jej hala maszyn jest secesyjna. Okazuje się, że secesja, ten niezwykle ozdobny, mieszczański, bardzo dekoracyjny styl, to nie tylko rzecz, która podobała się w rzemiośle artystycznym, w tapetach, w meblach, na fasadach kamienic, ale także zawędrowała dzięki wielkim przemysłowcom i ich gustowi na fasady i do budynków czysto przemysłowych, czysto technicznych. Ale z drugiej strony, jeżeli spojrzymy na wszystkie budynki po południowej stronie Tymienieckiego, no to jakby nie patrzeć, one są przemysłowe. I ta ich przemysłowość, ten industrialny charakter jest widoczny nawet jeśli są one podlane secesyjnym sosem. Wszystkie budynki oprócz jednego.
Oprócz tego ten budynek nie wygląda, jakby był częścią jakichś wielkich zakładów przemysłowych doby rewolucji przemysłowej, ale jakby był żywcem przeniesiony z włoskiej wsi. Jest to jakaś po prostu idealna wiejska willa włoskiego arystokraty. Co to jest za budynek? To też jest element takiego modelowego zespołu fabrycznego. To jest willa Edwarda Herbsta. Kim był Herbst? Najpierw pracował jako członek kadry zarządzającej w zakładach Scheiblera, a później został Scheiblera zięciem, żeniąc się z jego najstarszą córką Matyldą. I w posagu otrzymał folwark na terenie Księżego Młyna, na którym wzniesiono tę olśniewającą willę. Szczególnie ciekawe są jej wnętrza, które są przebogate i ten niewielki budyneczek zasługuje właściwie na swój osobny odcinek. Mam nadzieję, że kiedyś taki odcinek uda nam się zrealizować. Mamy więc już kilka z tych elementów idealnego zespołu fabrycznego doby rewolucji przemysłowej, o których mówiłem na początku. Widzieliśmy wspaniałe, wielkie, właściwe budynki produkcyjne, widzieliśmy elektrownię, więc niezależne źródło energii. Tutaj jest ten odrobinę architektonicznie niepasujący taki właśnie pałacowy element, willa fabrykancka, w której mieszkał Edward Herbst, późniejszy prezes zarządu Towarzystwa Akcyjnego K. Scheibler. A gdzie mieszkali robotnicy? Gdzie znajdowały się magazyny? Żeby je zobaczyć, musimy przejść na drugą stronę ulicy Tymienieckiego, czyli wcześniej Emilii. Osiedle robotnicze zostało zbudowane naprzeciwko tej wielkiej przędzalni po drugiej stronie ulicy Emilii i te famuły, czyli budynki mieszkalne, powstały w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć, a więc chwilę po zrealizowaniu przędzalni w czasie tej pierwszej wielkiej zabudowy Księżego Młyna przez Karola Wilhelma Scheiblera. Musi być woda, skoro jest osiedle i proszę bardzo, ta studnia, niezbędny element każdego osiedla, nie tylko robotniczego, jest i działa, ale zwróćmy uwagę na pewien aspekt symboliczny tej przestrzeni, w której teraz się znajdujemy. To jest, można powiedzieć, główna aleja tej części mieszkaniowej kompleksu zakładów Karola Wilhelma Scheiblera i jej oś trafia prosto w drzwi przędzalni oraz w zegar, który znajduje się na samej górze tej środkowej części elewacji przędzalni. Więc można powiedzieć, że życie wszystkich mieszkańców tutaj tego osiedla robotniczego, rytm ich życia był wyznaczany właśnie przez ten upływ czasu odmierzany przez zegar zakładowy. To życie zakładu i życie mie-, mieszkańców było nierozerwalnie ze sobą związane, także w urbanistyce tej części Łodzi. Ale zapraszam bliżej do samych tych budynków. Zobaczmy z bliska te famuły.
Nie da się ukryć, że jest to architektura dość skromna. To są proste budyneczki. Można powiedzieć, że pod względem architektonicznym, takiej wystawności, to są całe lata świetlne odległości od tego, co widzieliśmy w bardzo eleganckiej, wystawnej willi Herbsta. Ale i tutaj postanowiono, aby te budynki miały jakiś aspekt estetyczny, żeby tutaj także był element, który można nazwać pięknym, bo zobaczmy, na jaki kolor pomalowana jest stolarka, okna, drzwi. To jest coś, co łączy całą te, cały ten zespół zabudowy, wszystkie te budyneczki właśnie takim akcentem kolorystycznym, że mamy te takie przygaszone kolory na brukowanych ulicach, brukowanym, brukowanych podwórkach, mamy ten charakterystyczny ceglasty kolor przemysłowej architektury właśnie doby dziewiętnastego wieku i do tego ten akcent kolorystyczny w takim trochę oliwkowym czy szałwiowym odcieniu zieleni. Ten kolor został teraz przywrócony, ten hałas, który możecie słyszeć w tle, to jest właśnie remont, który trwa, ponieważ całe to osiedle podlega procesowi rewitalizacji. Kolejne te famuły są jedna po drugiej remontowane, odnawiane i przywracany właśnie jest ten pierwotny kolor stolarki, który tak zepnie estetycznie całą tę dzielnicę, całą tę część zakładów scheiblerowskich właśnie mieszkaniową. Warto przy okazji pamiętać, że rewitalizacja to nie jest to samo, co remont albo renowacja zabytków. Rewitalizacja to cały proces, który obejmuje duże obszary i może w skład tego procesu wchodzić jakiś remont albo jakaś renowacja zabytków, ale także inne rzeczy. Wielcy przemysłowcy, którzy prowadzili ten społeczny eksperyment, budowali te nowatorskie osiedla przemysłowe, osiedla robotnicze, tacy właśnie jak Karol Wilhelm Scheibler, wiedzieli, że oprócz samego miejsca do spania i do mieszkania musi pojawić się jakaś przestrzeń wspólna, którą znajdziemy po drugiej stronie famuł, czyli tam mamy tę przestrzeń bardziej reprezentacyjną, tę, która jest osiowo połączona właśnie z wejściem do przędzalni i z zegarem, który odmierza czas życia i rytm życia zakładów, a kiedy przejdziemy na drugą stronę, to znajdujemy się w zupełnie innej przestrzeni. Tu nie ma już tej osiowości, nie ma tego charakteru reprezentacyjnej alei, za to pojawiają się takie podwóreczka, które są ograniczone komórkami dostępnymi dla mieszkańców, a więc każda, każdy ten kolejny budynek ma swoje takie własne podwóreczko, właśnie, że tutaj mamy famuły, a po drugiej stronie takie podkowiaste domki z tymi komórkami. I w ten sposób naturalnie tworzy nam się do każdego z budynków taka niewielka przestrzeń, z której mogą korzystać jego mieszkańcy, taka przestrzeń właśnie wspólna, przestrzeń społeczna. Więc tak, to jest osiedle robotnicze. Tak, ono było budowane po to, aby zakład pracował sprawnie, aby dostarczał zysk dla jego właściciela i jego rodziny. Ale także to osiedle tworzy pewne ramy przestrzenne dla życia społecznego, dla życia rodzinnego mieszkańców, czyli rodzin i pracowników tych zakładów. I zobaczcie, zakładów Scheiblera już nie ma. Przędzalnia nie jest wypełniona hukiem maszyn, ale te podwórka cały czas działają. Cały czas to jest przestrzeń, w której mieszkańcy FAMU mogą spędzać czas wspólnie. Ten pomysł Karola Wilhelma Scheiblera i towarzyszących mu architektów sprawdził się mimo tego, że minęło sto pięćdziesiąt lat i zmieniła się całkowicie rzeczywistość ekonomiczna, polityczna, społeczna. Dobrze zaprojektowana przestrzeń społeczna na osiedlu po prostu działa. Chodźmy dalej. Tuż obok osiedla znajduje się pięknie odrestaurowany budynek Straży Ogniowej z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, więc do kompletu elementów naszej idealnej fabryki drugiej połowy dziewiętnastego wieku brakuje już tylko magazynów i są tuż obok, ale trzeba przyznać, że ich stan pozostawia wiele do życzenia. Koniec dwudziestego wieku przyniósł upadek łódzkiego przemysłu włókienniczego. Zniknęły fabryki, ale pozostały budynki. Wielkie cielska ceglanych wielorybów. Tworzyły charakter miasta, świadczyły o jego złotym okresie wielkiego rozwoju, ale były też wielkim wyzwaniem inwestycyjnym. Ich rewaloryzacja, ich remonty wymagały wielkich nakładów. Kiedy byłem na studiach, wielokrotnie uczyliśmy się o udanych przykładach rewaloryzacji, przekształcania dziedzictwa postindustrialnego. Było jasne, że da się to zrobić, ale było też wiadomo, że wymaga to dużych umiejętności, no i wielkich pieniędzy. W Łodzi dodatkowym problemem była skala obiektów. Łódź była tak wielkim ośrodkiem przemysłowym pod koniec dziewiętnastego wieku, że tego postindustrialnego dziedzictwa było tutaj bardzo dużo i same budynki były bardzo duże. Szczerze mówiąc, nie napawało to optymizmem. Sam wielokrotnie zastanawiałem się, jaka przyszłość czeka te wspaniałe obiekty, które niszczały na moich oczach. Czy znajdą się inwestorzy gotowi zaryzykować grube miliony, by przywrócić im świetność i ponownie wykorzystać już do nowych celów? Miałem co do tego spore wątpliwości. Na szczęście okazało się, że byłem człowiekiem małej wiary. Być może ten sam łódzki magnetyzm, który przyciągał tutaj przemysłowców w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, zadziałał też na inwestorów w pierwszych dekadach dwudziestego pierwszego wieku. I teraz chciałbym Wam pokazać, jak można wykorzystać stare mury, aby stworzyć w nich nową jakość. Chodźmy.
Zanim przejdziemy do konkretnych rozwiązań architektonicznych w biurowcach Textorial Park, chciałbym się podzielić z Wami pewną refleksją natury ogólnej. Moim zdaniem przebudowa obiektu zabytkowego z dostosowaniem do nowej funkcji jest najciekawszym wyzwaniem, jakie współczesna architektura może postawić przed ambitnym architektem. Dlaczego ambitnym? Bo to jest trudne wyzwanie. Po pierwsze, tak jak w przypadku każdej inwestycji, trzeba zaprojektować funkcjonalny budynek, który przyniesie jakąś korzyść inwestorowi. Po drugie, no, jest na tym miejscu tego budynku już jakiś inny budynek, który wymaga zachowania. Co więcej, najczęściej ten budynek ma jakieś konkretne wartości. Żeby zrobić dobrze przebudowę obiektu zabytkowego do nowej funkcji, to trzeba zidentyfikować te wartości, trzeba zrozumieć, w jaki sposób można je wpisać w ten nowy budynek i wkomponować je w taki sposób, aby one były czytelne także po całym tym procesie przebudowy. Często dochodzi też aspekt rozbudowy. Nie wystarczy zagospodarowanie od nowa budynku zabytkowego, wymagane jest też, aby inwestycja była opłacalna, zbudowanie nowego budynku, który z tym starym musi się jakoś komponować, tworzyć z nim jakąś całość. I do tego, po czwarte, bardzo często pojawiają się różne smaczki, różne takie gadżety, które świetnie świadczą o dawnych losach jakiegoś budynku, a w nowym są zupełnie niepotrzebne, a można je w jakiś sposób wykorzystać. I moim zdaniem tutaj w Textorial Parku projektanci z pracowni Deal Architekci wybrnęli z tego poczwórnego wyzwania znakomicie. Zacznijmy od tego historyczno-architektonicznego smaczku. Co my tu mamy? Torowisko, podkłady kolejowe i szyny. Co one tutaj robią? Można powiedzieć, że wzbogacają tę przestrzeń. Tutaj to przedpole, dziedziniec przed budynkami ma swój taki mały amfiteatr, ale ma też taki dziwaczny fragment torów. To jest przypomnienie o historii tego miejsca. To jest łącznik współczesnej funkcji biurowej z dawną funkcją magazynową, czyli z przemysłem, z fabryką Karola Scheiblera. Tymi torami do magazynów był dowożony surowiec, który później był przerabiany w fabrykach. Ten fragment został tutaj wyeksponowany właśnie jako taki artefakt łączący przeszłość z teraźniejszością i dalej zostały poprowadzone takie dwie listwy, które ciągną się przez cały parking. Można powiedzieć, że to jest to właśnie przypomnienie tej dawnej przemysłowej funkcji, ten łącznik z tą wielką industrialną historią Łodzi. Kiedy pociąg zawierający surowiec do fabryki Scheiblera przyjeżdżał, no to zatrzymywał się przy rampie. Rampa przy tych magazynach została przebudowana, ale jej ślad został przez architektów pozostawiony w formie takiego, można powiedzieć, zewnętrznego, częściowo zadaszonego korytarza. To teraz jest sposób wejścia do kolejnych fragmentów tych biur, do kolejnych jednostek biurowych. I zaraz do jednej wejdziemy. Zapraszam. Zapraszam do środka.
Jesteśmy w nowoczesnym biurowcu, który został wbudowany w stare mury. Te magazyny dawnej fabryki Karola Scheiblera przetrwały do naszych czasów jako ruiny. Stały tylko zewnętrzne ściany, a środek był zawalony. A więc, żeby urządzić w nich nowoczesną przestrzeń biurową, tak naprawdę trzeba było zaprojektować zupełnie nowy budynek i wstawić go w te stare mury. A więc trzeba było zaprojektować biurowiec, ale nie elewację biurowca, bo ta elewacja już była, te zewnętrzne ściany to była wa- ta wartość zabytkowa, która podlegała ochronie i którą trzeba było dostrzec i wkomponować w ten nowy budynek biurowy. Jego konstrukcję architekci i inżynierowie postanowili oprzeć na stali, na słupach i belkach stalowych. W tym akurat biurze, to jest showroom firmy, która produkuje meble, została ta konstrukcja stalowa tego nowego biurowca wbudowanego w stare ceglane mury wyeksponowana jako główny element budujący klimat tego wnętrza. Taki właśnie postindustrialny, przemysłowy klimat, który jest świetnie uzupełniony przez te współczesne meble biurowe. A więc okazuje się, że dzięki temu wykorzystaniu tych starych murów, dzięki świadomemu wpisaniu tej nowej konstrukcji w taki sposób, aby ona współtworzyła, współgrała z tymi starymi murami, które są dookoła nas, udało się stworzyć bardzo ciekawą przestrzeń biurową i do tego można tutaj, każdy może zobaczyć, jak można taki właśnie klimatyczny biurowiec urządzić i dostosować do współczesnych wymagań pracy biurowej. Czyli mamy ten historyczno-architektoniczny smaczek w postaci fragmentu torów, ten artefakt, który łączy przeszłość z teraźniejszością. Mamy zabytkowe mury, w które wpisano nowoczesny biurowiec, ale często jest tak w takich inwestycjach, które zakładają przeobrażenia obszarów zabytkowych, że konieczne jest także doprojektowanie nowych budynków, rozszerzenie tej powierzchni budynków zabytkowych o nowe przestrzenie, o nową architekturę. I dokładnie tak było tutaj. Powstały dwa nowe biurowce, Textorial Park B i C, kameralne budynki skąpane w zieleni, które były pierwszymi biurowcami w Łodzi, mającymi klasę A. Stoją jeden za drugim, równolegle do tego starego magazynu i zostały obłożone z zewnątrz szarą cegłą. A więc mamy, można powiedzieć, ten sam materiał, który jest charakterystycznym materiałem dla architektury łódzkiej i nie tylko architektury przemysłowej, ale jest on potraktowany odrobinę inaczej. Już sam ten kolor zaznacza, że jest to nowa architektura, chociaż także w takim trochę przemysłowym, industrialnym klimacie. Ale moim zdaniem to, co zasługuje na szczególne uznanie, to przestrzeń, którą stworzono pomiędzy tym starym magazynem a tymi nowymi budynkami biurowymi. Wejdźmy do środka. Zostało założone takie podłużne atrium, dość wysokie, zadaszone, ale część tego zadaszenia jest przeszklona. Ta przestrzeń jest moim zdaniem niezwykle atrakcyjna, niezwykle ciekawa i widać tutaj to spotkanie starego z nowym. Widać, jak te stare dziewiętnastowieczne cegły przyglądają się swoim szarym, dwudziestopierwszowiecznym koleżankom.
Dziś w budynku, który kiedyś należał do króla bawełny, znów praca wre. Co prawda przemysł został zastąpiony przez usługi, zmienił się sposób użytkowania tego konkretnego budynku, otrzymał on też nowe równoległe skrzydło, ale wciąż jest to miejsce oferujące miejsca pracy oraz ciekawą przestrzeń ozdobioną detalami architektonicznymi i tymi zabytkowymi, i tymi współczesnymi. Księży Młyn jako całość oraz Textorial Park w szczególności pokazują, że stare mury mogą przełożyć się na nową jakość. I właśnie o tym, o nowym życiu starych murów opowiem w czasie wykładu, który wygłoszę już siódmego października tutaj, w Textorial Parku przy ulicy Fabrycznej siedemnaście w Łodzi. Zapraszam serdecznie, szczegóły i zapisy znajdziecie w opisie, a tymczasem dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby zobaczyć więcej filmów o architekturze i tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję, do zobaczenia.